Witam Państwa serdecznie. Może przedsiębiorstwo to bardzo górnolotnie powiedziane, po prostu jednoosobowa firma, która zajmuje się konserwacją zabytków. I jako konserwator zabytków, po części wykładowca, niektórych z, państwu, z Państwa znamy się z innej roli niż prelegent. No staram się jakoś maksymalnie dbać o te nasze zabytki jak można. Pierwsza moja prezentacja będzie dotyczyła stolarki okiennej pałacu w Lubostroniu, ale raczej jest to przyczynek do procesu badawczego i projektowego. Każdy zabytek zasługuje na właściwą dokumentację i opracowanie, a nie bardzo lakoniczne podejście, z którym bardzo często można się niestety spotkać. Każdy badacz i projektant powinien stolarki okiennej powinien mieć wiedzę o tradycyjnej stolarce. Niestety notorycznie się spotykam, że bardzo często osoby, które kompletnie nie mają pojęcia o stolarce, za to się biorą. I wracając do, troszeczkę do tematu. Pałac w Lubostroniu, znajdujący się w województwie kujawsko-pomorskim, to tak króciutko, w powiecie żnińskim, gmina Łabiszyn, żeby szybciej skojarzyć, Bydgoszcz na zachód w kierunku Poznania. Jest to niewielka miejscowość, która, w której znajduje się bardzo cenny obiekt jak dla architektury polskiej, klasycystycznej. Założenie pałacowo-parkowe, mieszczące się na czterdziestu hektarach, z pałacem klasycystycznym wybudowanym w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, tysiąc osiem, w latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt piąty do tysiąc osiemset, zaprojektowany przez czołowego architekta klasycyzmu polskiego Stanisława Zawadzkiego na zlecenie hrabiego Ferdynanda Skórzewskiego. Tutaj slajd przedstawia nam wszystkie elewacje pałacu w roku dwa tysiące piętnastym. Różnica w kolorystyce w elewacjach nie jest, nie wynika ze światła czy zdjęcia, tylko rzeczywiście pałac był poddawany po kolei konserwacji, w tym również elewacje. Patrząc na te zdjęcia, można powiedzieć, całkiem wszystko się zgadza, tak? Podziały klasycystyczne, stolarka wygląda na wręcz można by powiedzieć oryginalną, dlatego też wspólnie, wracając, z profesorem Teichmanem podjęliśmy się programu, projektu, czy w sumie dokumentacji historyczno-badawczej i projektu prac konserwatorsko-restauratorskich.
I w pierwszej kolejności, tak jak przy każdym obiekcie powinniśmy rozpocząć pracę, powinniśmy zacząć od kwerendy archiwalnej i bibliograficznej. Przede wszystkim ikonografia daje nam cały obraz, jak stan dawny ma się do stanu obecnego, więc szukamy w najróżniejszych archiwach, czy archiwaliach, czy, czy kwerendzie bibliograficznej różnych przedstawień. Kolejnym etapem takiej pracy badawczej jest rozpoznanie tej substancji zabytkowej lub wtórnej poprzez dokładną analizę każdej stolarki okiennej, udokumentowanie fotograficzne stolarki w awersie, rewersie, konstrukcji, okuć, oszklenia, okucia nie tylko zamyka-, okucia łączące, zamykające, zabezpieczające. Moim zdaniem w dokumentacji powinniśmy mieć pełny obraz takiego okna, tak? Czyli taka osoba, która gdzieś w przyszłości będzie oceniać taką dokumentację, na przykład w urzędzie, ma pełen obraz, jak to okno wygląda, tak? A nie gdzieś tam przypadkowe jedno okno i przepraszam, bo tu pan przed chwilą się tłumaczył, że przepraszał za zdjęcie, ale często w dokumentacjach są czarne i nic nie widać, nie? Więc ja wiem, z czego to wynika. Bardzo trudno zrobić często zdjęcie od wnętrza, żeby było widoczne. I tak powinny być przedstawione każdy typ stola-, każdy przynajmniej typ stolarki w dokumentacji, jak nie każde okno. I tu przykładowo mamy kolejne, akurat jedno z dwóch okien skrzynkowych wtórnych w pałacu. Również przedstawione w awersie stolarki, de-, detal konstrukcji, cynowe głowiczki zachowane, okucia. Więc po kolei, żeby cała stolarka okienna była czytelna w dokumentacji fotograficznej. Kolejnym etapem dokumentacji badawczej, tak nie dopowiedziałam w sumie badań architektonicznych, jest przedstawienie tej całej analizy stolarki pod względem konstrukcji, pod względem okuć, pod względem czasu powstania, formy, jak również analizy stanu zachowania w formie takiej najczęściej graficznego zestawienia, które daje nam jasny i wyraźny obraz, z czym mamy do czynienia. Co mamy zrobić jako konserwatorzy? Czy rzeczywiście mamy do czynienia z bardzo dużą ilością substancji zabytkowej i cennej, którą bezwzględnie powinno się zachować?
Czy może się okazać, że ta stolarka jest, jest niestety wtórna. Jeżeli chodzi stricte o stolarkę okienną w pałacu w Lubostroniu, badania niestety mm, przedstawiły trochę marny obraz tej stolarki, ponieważ tylko część ze skrzydeł okiennych, część z ościeżnic mm, były pierwotne, a tak naprawdę można powiedzieć siedemdziesiąt procent tej stolarki okiennej była wtórna lub jakoś przekształcona. Dodatkowo te wszystkie skrzydła, one wręcz można powiedzieć fruwały przez lata, bo były poddawane różnej konserwacji. Lepszej lub gorszej, ale niestety nie pilnowano jakby komple-, kompletowości czy zestawu stolarki. Tak? Te wszystkie skrzydła gdzieś tam z okna A znajdowywały się w oknie D. Kolejnym etapem dokumentacji była inwentaryzacja pomiarowo-rysunkowa, konserwatorska zaznaczam. I czym ona się charakteryzuje i powinna się charakteryzować? Wykonaniem rysunków, po pierwsze bardzo dokładnym pomiarem stolarki, nie żadną miarką drewnianą, nie żadną calówką i tak dalej, tylko suwmiarką, dokładnie profilomierzem. Każdy detal powinien być w takiej dokumentacji bardzo szczegółowo przedstawiony i, z, i często też zwymiarowany. Tu akurat y, przyjęliśmy z profesorem, że jeżeli rys-, rysujemy w skali jeden, jeden do dziesięciu, jeden do jeden i tak powinno się przedstawiać, więc wszystkie elementy przedstawione w skali do jeden, czyli przekroje krojone i, mm, i nasze okucia bez problemu można zmierzyć, tak? Podsumowując inwentaryzację, każda inwentaryzacja powinna mieć widoki w skali jeden do dziesięciu, przekr-, przekrój poziomy, przekrój pionowy, również w skali jeden do dziesięciu pełen i przekroje cięte, które przedstawiają nam dokładnie każdy profil elementu, tak? Oboknia, mm, oboknia czy skrzydeł i ewentualnie detalu snycerskiego oraz wszystkie okucia. Tu mamy przykład kolejnej stolarki. To jest stolarka akurat w tondzie pałacu, wtórna. Można ją nazwać ościeżnicową, dwukrosnową, tak, patrząc na konstrukcję, ale została zinwentaryzowana dla zachowania. Cały materiał badawczy posłużył do przygotowania projektu konserwatorskiego. Również powstały zestawienia, które miały usystematyzować, które okna w jaki sposób miały zostać poddane pracom. Tak samo od piwnicy do kopuły zostało to przedstawione.
Tak? I dla każdego typu, dla każdego rodzaju prac została wykonana również dokumentacja projektowa, która w podobny sposób jak inwentaryzacja pomiarowa przedstawia nam okno, czyli pełne widoki, pełne przekroje w skali jeden do dziesięciu z wszystkimi detalami, przekroje cięte, które przedstawiają nam bardzo dokładnie konstrukcję z wszelkimi profilowaniami oraz okucia. W przypadku okuć Pałacu w Lubostroniu było bardzo dużo okuć zabytkowych, przypadkowych, ale przyjęliśmy, że je zachowujemy nawet jako takie świadki historii, tak? Dla zewnętrznej strony przyjęto odtworzenie okuć w awersie. Dla wewnętrznych skrzydeł przyjęliśmy po prostu zachowanie substancji zabytkowej w postaci, w postaci okuć. Kolejny przykład okien na parterze ościeżnicowych, których albo ościeżnica ze skrzydłami została zachowana i od tyłu dodano na dodatkowej tutaj ramie skrzydła jednoramowe, lub w, w przypadku, kiedy mieliśmy do czynienia z oknem wtórnym, po prostu było wykonane okno ościeżnicowe ze skrzydłami jednoramowymi od wnętrza. Co jest ciekawe, w przypadku tych stolarek było bardzo dużo zachowanych zakrętek dźwigniowych, czyli ten element, jak Państwo pewno wiedzą, który bardzo często przy naszych oknach wręcz można powiedzieć wylatuje. Takie okucie bez problemu można zachować, nawet jeżeli jest ono przykładane do niestety bardzo powszechnej mm, praktyki mm, wykonywania okien jednoramowych, o których w kolejnym referacie. Wystarczy tylko przerobić te nasze zakrętki na klamkę, dokładając trzpień. I oczywiście techniczne jeszcze elementy podkładki. I bez problemu ono nam otwiera wtedy okno. I kolejny przykład okna w tondzie. Tutaj mm, na podstawie ikonografii i badań zostało za projekt przywrócony pierwotny podział stolarki. Ze względu na to, że mm, okna te od strony wewnętrznej nie są w ogóle dostępne, mm, przyjęliśmy odtworzenie stolarki, ale już w konstrukcji jednoramowej, z zachowaniem proporcji i wymiarów szerokościowych tych elementów pierwotnych, tak?
Tak samo były odtworzone okucia. I tu mają Państwo przykład. Stolarka okienna w pałacu w Lubostroniu jest stopniowo poddawana pracom, w zależności od środków. Żeby nie być gołosłownym, jest możliwe wykonanie takiego projektu i realizacja jego. I stopniowo mają Państwo tutaj widok na taką stolarkę. I tutaj okno pierwotne, okno wykonane. Jedyna mała różnica to jest taka, że musieliśmy gdzieś około tam centymetr, półtora dodać do ościeżnicy, żeby zmieściło się na przykład skrzydło jednoramowe od tyłu, tak? Ze względu na fakt na przykład, że nasze wnęki okienne od strony wnętrza są, bardzo często są polichromowane w tym pałacu, więc nie ma możliwości na żadne skuwanie tynków, kombinacje i tak dalej. Więc ten centymetr, półtora zawsze można gdzieś ściąć, ale wa- co warto zwrócić uwagę, to co pan Kazimierz wspomniał, wielkość szyb, tak? Wielkość szybek powinna być zachowana, a wręcz musi, żeby ta architektura, ta elewacja miała nadal, nadal ten sam wyraz plastyczny. Dziękuję bardzo. Mieściłam się.